Szczęście, czyli co? O czym marzymy, czego szukamy, za czym pędzimy? Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daję dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. W liście do Rzymian w 14 rozdziale czytamy takie ciekawe słowa, że Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Trzy elementy, które tak naprawdę składają się na coś, co nazwalibyśmy szczęściem. Bo kiedy mówimy o szczęściu, to na pewno wymieniane są właśnie uczucie radości, stan radości, stan pokoju, no i takie poczucie niewinności, czyli sprawiedliwość. Więc list do Rzymian daje nam tutaj bardzo ważną wskazówkę. Krótko i na temat. Szukasz szczęścia, szukasz radości, pokoju i sprawiedliwości. Znajdziesz to gdzie? W Bożym Królestwie. Więc skoro mamy mówić o szczęściu człowieka, mamy mówić o szczęściu, którego szukamy, do którego dążymy, za którym tęsknimy, może szczęściu, które czujemy, że jest nam teraz zabierane w tych czasach, w czasach, gdy doświadczamy i słyszymy o wojnie, gdy słyszymy o inflacji, o ubóstwie, o podwyżkach, o różnych niekorzystnych zjawiskach zdrowotnych, pogodowych i mamy poczucie, że to szczęście gdzieś nam ucieka między palcami. Pomyślałem sobie, że warto się przyjrzeć temu, o co chodzi ze szczęściem, gdzie go szukać i co możemy zrobić, żeby tego szczęścia zgodnie z Bożymi wskazówkami kosztować. Więc dzisiaj jako takie wprowadzenie w rozważaniach o pokoju, radości i o sprawiedliwości bardzo mocny strzał. Rzymian 14 rozdział i to stwierdzenie, że Królestwo Boże to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. To znaczy, że kiedy jesteś w Królestwie Bożym, a wchodzimy do niego przez wiarę w Jezusa Chrystusa, to to, co odkrywasz, punkt pierwszy to sprawiedliwość. Sprawiedliwość, czyli to, że jestem bez winy, że nie ciąży na mnie kara, że nie ciąży na mnie wyrok potępiający. No i tę sprawiedliwość mamy dzięki Jezusowi. Czytamy o tym między innymi w liście do Koryntian, gdzie jest powiedziane, że Bóg dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy stali się w nim sprawiedliwością Bożą.
Czyli pierwszy element sprawiedliwości mamy dzięki Jezusowi Chrystusowi. To On wziął na siebie twój i mój grzech. To On wziął na siebie choroby, ubóstwo, przekleństwo, po to, żebym ja teraz przez wiarę w Niego, przez nawrócenie do Niego uzyskał Jego sprawiedliwość. Na tym polega ta cudna wymiana dzięki Jego łasce. Więc sprawiedliwość mamy w Jezusie. Pokój, co z pokojem? No właśnie, o tym nam mówi list do Rzymian w rozdziale 5, że dostąpiwszy usprawiedliwienia, zachowajcie pokój. Bo usprawiedliwienie oznacza, że kończy się wojna między grzesznym człowiekiem a Bogiem. Zachowaj pokój. Pokój to jest stan, w którym nie ma wojny. Chyba teraz szczególnie wszyscy dopingujemy Ukrainie, błogosławimy Ukraińców, modląc się i wierząc, że ten wojenny koszmar, którego doświadczają, skończy się. Pokój to jest stan, w którym nie ma wojny i możemy też tu mówić o tym, że nie ma wojny między Bogiem a człowiekiem. Jezus Chrystus wprowadza ten pokój, ponieważ wziął na siebie karę za nasze grzechy, ciężar naszych chorób, ubóstwa, przekleństwa. Pokój. I wynika z tego radość. Jak mówi ten fragment z listu do Rzymian, radość w Duchu Świętym. Radość, czyli co? Stan naszej duszy, reakcja na to, kim jest Bóg, na to, co mam w Nim, na to, kim w Nim jestem. I wiecie, ciekawe jest dla mnie to, że w kontekście radości pewne rzeczy pochodzą od Boga, pewne rzeczy są owocem działania Boga we mnie, pewne rzeczy są moją decyzją, pewne rzeczy są wynikiem tego, co ja robię ze swoim życiem. Samo się nie zrobi. Więc w ramach takiego wprowadzenia ogólnego na temat szczęścia, które ma dla nas Bóg i drogi, która do tego szczęścia prowadzi, może na dzisiaj właśnie tyle, że Królestwo Boże to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Tu nie chodzi o życie usłane różami, ale chodzi o to, żeby nawet przez trudności i cierpienie przejść jako człowiek szczęśliwy, jako człowiek Bożego Królestwa, jako człowiek zakorzeniony w Chrystusie, poznający Chrystusa, oglądający w życiu swoim i innych działanie żywego Boga. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak się stało. Tyle na dziś. Frajda życia z Bogiem. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, zostaw komentarz i udostępnij to nagranie. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.